Zmieniony w trakcie, no ale jak się tam wejdzie, to wszystko niestety można, czy wszystkiego się spodziewać, tak? Niektórzy, że tak powiem, policjanci łapali się za głowę, ale to, ale to naprawdę chwała tym policjantom, którzy się tam łapali za głowę, co się dzieje w ogóle i, i jak ten y, gwiazdkowy beton do nich przyszedł i powiedział dokładnie, co mają pisać, jak mają kłamać. Y, myślę, że w końcu policjanci niektórzy przejrzą na oczy, co się tutaj w ogóle dzieje i u nich na komendach i po prostu tymi blachami zasypią, jakbym to powiedział, ukamieniują tych komendantów, którzy im każą wykonywać te niezgodne z prawem rozkazy. I w końcu użyją tego artykułu pięćdziesiątego ósmego, tak? Że mają od pięćdziesiątego ósmego, że mają, od, o, że mają yy, prawo odmówić. Tak, to jest pięćdziesiąty ósmy. I myślę, że no tutaj coraz więcej tych policjantów, mimo tych braków do służby. Słuchajcie, jeżeli, a szczerze mam nadzieję, że ta wolna Polska dla nas nastanie, to my będziemy werbować tych policjantów, będziemy ich dokładnie lustrować i będziemy zatrudniać tych najbardziej, najbardziej porządnych policjantów, którzy przestrzegają prawa. Ich będziemy zatrudniać. A reszta tego betonu, który łamie prawo, będzie niestety, ale za kratkami z drugiej strony. I to ci porządni policjanci, którzy jeszcze są na tych komendach, oni bardzo chętnie ich wywiozą, skują ich kajdany i słuchajcie, i wtedy naprawdę będziemy mieli e, takie rzeczy, że będą ich prowadzić przez pół miasta, żeby ludzie widzieli, że beton jest skuty. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz.
I ja jeszcze chcę podnieść, że jest możliwe, że jakiemuś politykowi czy grupie polityków bardzo zależy na tym, żeby policję skłócić z narodem, że chodzi o celowe prowokacje systematyczne, nieustępujące już od prawie dwóch lat, właśnie po to, żeby was społeczeństwo znienawidziło. Naprawdę wywołujecie w społeczeństwie lęk, wywołujecie agresję w społeczeństwie, jesteście prowodyrami bardzo przykrych sytuacji i zastanówcie się e, państwo e, z policji, czy czasem to nie jest jakaś operacja przeciwko wam, ale także przeciwko narodowi polskiemu. Może być tak, może być tak, że to jest po prostu operacja wojskowa przeciwko państwu polskiemu, na rozbicie naszego państwa. Po to właśnie, żebyście wy już nam dzisiaj skaczecie do gardeł, to właśnie robicie.
I po to, żeby społeczeństwo to zrobiło wam. Pamiętajcie, że żyjecie w narodzie katolickim i dlatego dzisiaj nie dzieją się takie rzeczy, jakie działy się we Francji już od kilku lat, jakie dzieją się dzisiaj coraz bardziej. Nie jesteście nawet w, pośród narodu angielskiego, który także ma zasady, ale trochę bardziej miękkie od nas. Tam policja jest bezbronna, nie ma ostrej broni, wy ją macie. To też jest pewien dla was bufor, to jest pewien też element zastraszania społeczeństwa, ale jesteście, pracujecie dla narodu, służycie narodowi, który potrafi być bardzo, bardzo, bardzo zdeterminowany. Zdeterminowany potrafi być do krwi ostatniej, ale też potrafi być bardzo wybaczający. Potrafi być bardzo wdzięczny. Potrafi docenić nawrócenie. Dlatego, że jest to naród katolicki. Dlatego, że jesteście w tym narodzie, jeżeli wypełnicie swoją dziejową misję, to jest właśnie zobaczyć, gdzie są przestępcy. No nie jest to trudne, jest to tak łatwe dzisiaj zobaczyć, gdzie są prawdziwi przestępcy. Są oni w rządzie, są oni w parlamencie, są oni na najwyższych szczeblach w waszej formacji. Zatrzymać przestępców. To jest wasza dziejowa rola. Jeżeli się z niej wywiążecie, to rzeczywiście w wolnej, niepodległej Polsce szybko się sami znajdziecie, przeniesiecie tam społeczeństwo i tam będziecie odbierali honory. I macie teraz taki wybór. Albo będziecie odbierali, może dopiero przed Panem Bogiem, a może przed społeczeństwem, połajanie i bardzo ostre wyroki za kolaborację z państwem totalitarnym, albo będziecie odbierali chwałę u Pana Boga i honory w społeczeństwie. Jest to bardzo prosty wybór, którego już czas zacząć podejmować. Najwyższy czas, z każdym dniem jest coraz bliższy czas, gdzie musicie podejmować takie wybory. Nie dajcie się sponiewierać, nie dajcie się brutalizować, nie dajcie się hańbić poprzez zakładanie kagańców, poprzez wypuszczanie na społeczeństwo, dlatego że wróci to do was w końcu. Nawet jeżeli zostaniecie biorobotami, ponieważ dacie się naszprycować, jeżeli dacie sobie wstrzyknąć chipy, bo i to jest przed wami, myślę, że wiecie, o czym mówię. I tak zostaniecie po części ludźmi. Sumienie będzie się odzywało. Wiecie, co się dzieje z człowiekiem, któremu sumienie bardzo doskwiera, chronicznie i coraz mocniej doskwiera? Sam ulega autodestrukcji.
Po prostu patrząc na swoją własną ohydę, na własne spustoszenie, nie potrafi tego wytrzymać. Przestaje potrafić patrzeć w własne odbicie. Nie życzę wam tego, panowie policjanci. Nie życzę tego żadnym służbom mundurowym, ale wzywam, proszę, błagam, jak braci i siostry, którymi jesteście dla nas w kraju katolickim. Nawróćcie się. Pan Bóg jest mocniejszy od tego wszystkiego, od tej całej masonerii, hazarii, która owładnęła nasz kraj. Wasze serca są mocniejsze od serc tych przestępców. I wy, jak będziecie służyli cywilizacji, jak będziecie służyli Polakom, nawet jeżeli na początku będzie was znacznie mniej niż przestępców, będziecie od nich znacznie silniejsi. Jest mnóstwo bitew w historii Polski, które tego właśnie dowodzą, że człowiek zmotywowany, człowiek działający w czystości serca gromi jednego zdrajcę, wroga za drugim. Ale tu nigdy nie, nie musiało dojść, no przepraszam, musiało tutaj dojść do wojen, ale nie musi teraz dojść do wojny. To może być naprawdę bardzo pokojowy przewrót. Organizujcie się, panowie z policji, panowie i panie z wojska. Organizujcie się między sobą. Wymieniajcie się informacjami. Szukajcie komunikatów, komunikacji z konstruktywnym ruchem oporu. Taki ruch w Polsce istnieje. Będą nam wmawiali i wam też, że to jest zamach na demokratyczne państwo y, polskie, na suwerenne, demokratyczne państwo polskie. Będą nas szkalowali, że jesteśmy agentami ruskimi, białoruskimi, yy, jakimiś tam jeszcze innymi. Będą nas obrażali, ale nam pozostało tylko jedno: służyć ojczyźnie, ojczyźnie Polsce, naszej matce, służyć Panu Bogu, Jezusowi Chrystusowi, który jest prawdą, który was wszystkich rozliczy, panowie i panie. Nawet jak dzisiaj w to nie wierzysz, to zobaczysz, że tak się stanie. Bardzo szybko zobaczysz, że tak się stanie. A zacznie się od twojego sumienia. Zacznie się od tego, że twoje serce będzie wpadało w dziwną arytmię. Od tego, że nie będziesz potrafił spojrzeć sąsiadowi w twarz, bo dzień wcześniej terroryzowałeś jego dziecko albo żonę. Będzie tego coraz więcej, dlatego że będziecie posyłani na coraz gorsze misje, coraz bardziej parszywe działania. Niedługo, panowie, będziecie wyciągali nas z domów. Naprawdę, nie wierzyliście rok temu, jak mówiliśmy, że będą wprowadzali przymus szczepień. Wielu z was mówiło, że to wtedy jest koniec mojej służby, że takich rozkazów to już nie będziemy wykonywać. Ale wykonujecie coraz gorsze i gorsze. Stajecie się przez to coraz bardziej podli, coraz bardziej nieszczerzy sami z sobą. Coraz bardziej stajecie się ku naszej zagładzie wrogami społeczeństwa.
Raz, raz, raz. Coraz bardziej stajecie się wrogami społeczeństwa, a każdy z was chce być dobry. Każdy z was chce służyć drugiemu człowiekowi. Po to poszliście do policji. Jak ktoś poszedł z innych przyczyn, to nie zrozumiał, czym jest służba państwu polskiemu, czym jest służba narodowi. Po prostu jak poszliście bez ideałów, to czas najwyższy je zdobyć. Odwołać się do najwyższych wartości. Bardzo łatwo. Bóg, honor, ojczyzna.
Tak, A komendanta na A komendanta na tacę gnoju wywieźć.
Bardzo łatwo.
Tak
Bardzo was o to proszę.
Prawda, honor i ojczyzna! Prawda, honor i ojczyzna! Prawda, honor i ojczyzna!
Prawda, honor i ojczyzna! No, także spotkajmy się w lepszych okolicznościach. Jeszcze parę razy pewnie zobaczymy was, jak bardzo brutalnie się z nami obchodzicie, bo covidyści, covidyści, terroryści rządowi zrobią taką ustawę, że trzeba zrobić łapankę na ulicach. Pewnie będzie to już niedługo, we wrześniu, może w październiku. Przypomnę wam bardzo kryminalną ustawę. Za to powinniście aresztować autora tej ustawy i każdego, kto propagował tą ustawę, dlatego że to, co teraz powiem, jest propagowaniem ustroju totalitarnego stricte. To jest dokładnie propagowanie ustaw rodem z ustroju totalitarnego. Był projekt Lewicy, znacie tą formację polityczną. Ten projekt był bardzo prosty, to był projekt ustawy. Grzywnie lub karze ograniczenia wolności podlega ten, kto kwestionuje rządowe metody zwalczania epidemii. To jest parafraza, ale jeżeli chodzi o meritum, to jest właśnie to. Co byście zrobili z taką ustawą? Wykonałby pan to? Albo pan? Wykonałby pan taką ustawę?
Oczywiście, że tak.
Dlatego, że ja chcę polemizować na argumenty naukowe. Naukowiec, lekarz chce polemizować, ale by mu, byście mu przypisali, któryś z nadgorliwych policjantów, jestem pewien, że jeden by się znalazł. I to jest bardzo ważne, bo jak się znajdzie jeden, to drugi jak widzi, że ten pierwszy popełnia przestępstwo, nawet jeżeli jest to zalegalizowane przestępstwo, na przykład rozporządzeniem czy taką ustawą, do której mogłoby dojść i chyba dojdzie, to ten drugi ma obowiązek zatrzymać tego policjanta, a nie sami idziecie jak owce na rzeź, albo jak jakiś dziki tłum. Jeżeli jeden popełnia bezprawie, drugi ma zatrzymać tego, który je popełnia.
Odważny z jajami! Mężczyzna!
Momencik, momencik. Słuchajcie, jeżeli do czegoś takiego dojdzie, to są prawa dżungli. To są właśnie prawa dżungli, które lewica już próbowała przepychać. I oni wrócą do tego. Jest tylko kwestia podgrzania atmosfery jeszcze bardziej. Czyli opowiedzą, jak straszny jest wirus Delta, Gamma, Omega i tak dalej. Lambda. I powiedzą, że to jest dla naszego dobra, że dla naszego dobra macie nas terroryzować. Tylko że agresja wróci do was.
Ale mają przesrane, bo właśnie ten...
Do pana też.
Nie, dopiero zaczynamy.
To jest początek, wy musicie mieć wybrany.
To jest dopiero początek. Tylko wy to możecie zakończyć. Tylko wy możecie zakończyć ten skandal dziejowy.
Jak dobrze wiem, to tutaj nie było zgłoszone żadne zgromadzenie, a tu pan, pan to, pan, pan to tak
To jest to, to, to,
Wie pan, że można
przedstawia,
to
gromadzić się
pan tutaj tak przedstawia,
co my teraz robimy, to jest reakcja
Przepraszam, jest
powiem wam,
na to, co robicie.
pan króla Polski, którego jest pan sułtanem.
to tak pan to przedstawia i no nie dziękuję. Tak to tak wygląda. Jakby pan tutaj prowadził jakieś zgromadzenie, to zgromadzenie żadne nie zostało zgłoszone. W związku z powyższym, w związku z powyższym moja prośba jest taka, żeby tutaj panowie i państwo, bo panie też są, prosiłbym,
Absolutnie nie zgłaszaliśmy zgromadzenia. Wie pan, ja bym zachęcał pana do szczególnej łagodności i wrażliwości na tą sytuację, która tu się wydarzyła.
dlatego taki jestem, dlatego w taki sposób do pana przemawiam, tak?
Ja, ale ja bardzo przepraszam, bo
Yy, dlatego, dlatego ja są, dlatego ja są.
To, to jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest to, bo wie pan,